Witam was w kolejnym odcinku. W dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie doki. Więc ja biorę się do budowy, a wy posłuchajcie sobie muzyczki.
I came to dig, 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 dig. I'll build a city oh so big, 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 big. Just wait a sec, gotta kill this pig, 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 pig. Cook me some bacon, take a swig, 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 swig. Yeah, yeah, there must be something I can craft to ease the burden of this task. Yeah, I shoot my arrows in the air sometimes, saying, "Ayo, creepers kill." Loot his remains and now his sulfur's mine, saying, "Ayo, not today, no." And then I'll go to work under the birch tree, and I'll make myself tons of TNT, and I'll use these blocks to build a big city, and I'll mine it all using TNT. I came to blow, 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 blow up everything you've ever known, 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 known. Expel you out of house and home, home, home.
Witam już z powrotem. Już skończyłem. Tutaj napisałem stocznia, no. Tutaj mamy recepcję. Tutaj są łodzie. Tutaj mamy recepcję, wynajem łodzi. Tutaj mamy stocznię, doki. O, tu mi się łódź zaklinowała. O. No, takie doki zrobiłem. O, działa. Wszystko dobrze działa, da się wypływać, da się wpływać. No. No to żółty magiczny guziczek i do zobaczenia w następnym odcinku przygód z Minecraft.